Zrobiłem to. Pojechałem do Warszawy na mecz, wszedłem na murawę, wytrząchałem flagę, a następnie oglądnąłem cały mecz z trybun. A wszystko zaczęło się od tego, że wziąłem udział w konkursie. Jakim konkursie? Jako że jestem pracownikiem Pyszne, co jakiś czas mamy organizowane konkursy. Jeden już mi się udało wygrać, a teraz drugi. Pierwszy konkurs polegał na zrobieniu filmu i opowiedzeniu o swoim zainteresowaniu sportem. Spodobał się jury i pojechałem, wystąpiłem na kanale sportowym. Aktualnie trenuję do pobicia rekordu Guinnessa na rowerze elektrycznym.
A to jest ciekawe właśnie, tak.
Naprawdę?
Co to jest tym rekordem?
A na elektrycznym to może ja bym dał radę.
Ale trzeba mieć kondycję i trzeba mieć dobry rower.
I dobrą baterię. I dobrą baterię.
Ja swój akurat sam zbudowałem i z Torunia mógłbym tutaj przyjechać na jednej baterii.
A, okej.
Cofnijmy się trochę w czasie. Opowiem wam, od czego to się zaczęło. A mianowicie od tego maila. Jesteś gotowy na rywalizację? Jak nikt inny. Aby wygrać nagrodę, musiałem znaleźć się w czołówce pracowników, którzy podjęli się tej gry. Pokażę wam, jak wygląda sama gra. Jest to dosyć prosta platformówka. Przeciągając palcem po ekranie lub myszką po monitorze, sterujemy kurierem Pyszne. Musimy zdobyć jak największy wynik, przetrwać jak najdłużej, zniszczyć jak najwięcej przedmiotów. Pomagają nam bonusy. Są trzy. Po zebraniu torby jesteśmy przez chwilę nieśmiertelni. Burgera odnawia nam się jedno życie, a kiedy zdobędziemy baterię, szybciej strzelamy. W sumie tyle. Poświęcając tej grze kilka godzin, odkryłem kilka rzeczy. Niemiłą było to, że znalazłem buga. Z niewyjaśnionego powodu po zebraniu tarczy nie dostałem odporności. Za to pozytywną stroną tarczy było to, że posiadając ją, wjeżdżając w przeszkody, które nie są kamieniami, niszczyliśmy je i dostawaliśmy za to punkty. Przyspieszało to bardzo zdobywanie punktów, a przecież o to w tej grze chodzi. W momencie, kiedy opanowałem panikę gaming, byłem już gotowy do pięcia się po szczeblach rankingowych. A propos rankingu, w pewnym momencie jeden z użytkowników znalazł jakąś lukę, wykorzystał ją i nabił podejrzanie wysoką liczbę punktów. Na szczęście został usunięty i wszyscy gracze, którzy znajdowali się w rankingu, wbili go uczciwie. O, została zresetowana. To jest wynik, który udało mi się <laughs> osiągnąć dzisiaj. Wczoraj miałem 8000 coś punktów. To co? W drogę do 10 tysięcy.
Taki postanowiłem sobie cel. Odpalamy licznik i... A, w ogóle zasłaniam cyk. Moją kamerkę ruszę. Jestem pierwszy, tak jakby dzisiaj. Przy którymś podejściu po wielu grach udało się zdobyć. I to nie 10 tysięcy, a ponad 11,5 tysiąca. Mógłbym grać dalej. Niestety błąd, o którym wcześniej wspomniałem,
Co? Nie zaliczyło mi koksa!
sprowadził mnie do parteru. Z tym wynikiem uplasowałem się na pierwszym miejscu, deklasując całą resztę, bo drugi miał ledwo 2000 punktów. Moja dominacja nie mogła trwać wiecznie. Przyszedł nowy dzień, a wraz z nim Julia, która osiągnęła 18 tysięcy punktów. Stwierdziłem, że trzeba wziąć się w garść i pobić ten wynik. W międzyczasie znalazłem sposób na zapauzowanie gry. Przydało się to, ponieważ ciągłe oglądanie scrollującego się ekranu bardzo zaburzało działanie błędnika. Grę można było zapauzować poprzez otworzenie innej zakładki w przeglądarce. Tak więc przy następnych rozgrywkach robiłem przerwy co pół godziny, 40 minut, żeby dać na chwilę odpocząć głowie. Po wznowieniu gry trzeba było mieć od razu maksymalne skupienie. W tym wypadku po ponad 2 godzinach rozgrywki nie udało mi się go zachować. Strasznie szybko z 3 serc spadłem do zera. W ciągu tych 2 godzin udało mi się uzbierać 25 175 punktów. Taki wynik mnie zadowala, ale zostawia pewien niedosyt. Następnego dnia pojawił się nowy gracz, Daniel, który uzyskał ponad 58 tysięcy punktów. Są to ponad 4 godziny ciągłego grindu bez możliwości pomyłki. Gratuluję wytrwałości. Mamy niedzielę, godzinę 23:59. Konkurs jest do końca tego tygodnia, czyli jeszcze przez kilkadziesiąt sekund. I jestem na trzecim miejscu. Dzisiaj lub wczoraj wyprzedziła mnie Julia o dosłownie 500 punktów. No, Daniela nie udało się pobić, 60 tysięcy wariat totalny. No i co? Pyknijmy szybką rundkę. Jeden punkt. Dobra, starczy. Teraz powkładam wszystko, co się da. 4. Nie chcę bonusów. I kamień. 4 punkty.
Great success!
Pierwszy! Yeah! <laughs> Wynik osiągnięty. Mam już potwierdzone informacje. Udało mi się wygrać. Dostałem dzisiaj 3 telefony, żeby potwierdzić mój wiek. Aby uczestniczyć w CCC, muszę mieć poniżej 25 roku życia. Na szczęście mam, tak więc wszystko w porządku. No i co? Gramy sobie dalej, bo teraz do wygrania są kody zniżkowe. Tak więc jak już będziemy w Warszawie, to będziemy mieli też jedzenie za darmo. Bo podejrzewam, że tutaj też uda się coś wywalczyć. Uciekam do grania. Widzimy się za sekundę. Zobaczycie, jaki wynik udało mi się osiągnąć. Pierwszego dnia udało mi się zdobyć 8119 punktów.
Nie jest dobrze. Co prawda nie jest też źle. Można powiedzieć, że jest średnio.
Pierwsze miejsce w tabeli. Zobaczymy, jak będą walczyć przeciwnicy. W drodze po kody zostałem pobity. Tak więc trzeba wrócić do rywalizacji. Tym razem nie na sucho. Mam doping. Trzeba uaktywnić sobie bonus. Udało się wbić 30 tysięcy punktów. Nowy personal best. I co? Dostałem od Julii jeden trik. Myślałem przedtem, czy go stosować, ale tak dobrze mi się grało bez tego. Zastosowałem i jest o wiele lepiej. Automatyczne trzymanie lewego przycisku myszy. Myszką rusza się dużo, dużo płynniej, dużo można ją na chwilę oderwać. Lepiej się w ten sposób sprawuje. No i doszedłem już do takiego stanu, że mogę jednym okiem grać, a drugim oglądać, to na przykład był już vlog podróżniczy. Już miałem dosyć tej gry. 38 tysięcy. Idę spać. No i udało się. Wygrałem 230 zł za granie w głupią gierkę. W kodach zniżkowych na jedzenie. Ostatniego dnia znowu zostałem prześcignięty przez Julię o 500 punktów. Ona zgarnęła główną nagrodę 350. Teraz już nie dam tych 500 punktów. Teraz dam z siebie wszystko.
Then check this out.
Za chwilkę wbijamy 100 tysięcy. No i celowo się wywalam. Nie widzę sensu wbijania wyższego wyniku. W ogóle licznik się zaokrąglił. 100 tysięcy 28 punktów. Jestem zadowolony. Robiłem to przez 4 dni, po 25 tysięcy dziennie, przerywając jeszcze jakąś inną grą, rozgrzewkę robiąc sobie w czołgach, żeby refleks poćwiczyć. No w tym tygodniu jest 350 zł moje. Przyszedł dzień meczu. Okazało się, że Julia i Mikołaj, którzy również wygrali, są z Bydgoszczy. Więc zgadaliśmy się, żeby wspólnie pojechać, żeby trochę zaoszczędzić. Zebraliśmy się całą grupą. Następnie weszliśmy na stadion i dostaliśmy posiłek oraz trochę bajerów. Dresik, czapeczkę, plecak, skiety pyszne, piłkę i chyba tyle. Ubrani w dresy, można powiedzieć, służbowe, weszliśmy na stadion. Flaga była już na miejscu. Trzeba było ją odpiąć. Następnie, kiedy przyszła kaszanka, pomachać nią. Po odśpiewaniu hymnu zwinąć flagę i zawinąć się na zaplecze. Po rozpoczęciu poszliśmy się przebrać i poszliśmy na trybuny oglądać mecz. Jeśli chodzi o football, to można powiedzieć, że jestem Jaroszem. Ale było ciekawie. Warto było wziąć udział. Bardzo ciekawe doświadczenie, nowe poznane osoby i na pewno zapamiętam to na długo. Jeżeli film Wam się spodobał, możecie zostawić komentarz, ocenę, co zmienić. Włożyłem w ten film dosyć dużo pracy. Montaż zajął prawie miesiąc, bo wszystko było nagrywane na bieżąco.
Tak więc zapraszam, bo następne rzeczy będą równie ciekawe.